Millenium Alliance jest ekskluzywną linią kosmetyczną stworzoną według unikalnych formuł. Daje niewiarygodne rezultaty. Millenium Alliance. Być może to najlepsza rzecz, jaką widział ten świat. Państwo pozwolą, że się przedstawię. Nazywam się William Amzallag i opowiem Państwu o marzeniu, które urzeczywistniło się półtora roku temu. Opowiem o fantastycznym produkcie. Stworzyliśmy rewelacyjną linię kosmetyczną, którą Państwu gorąco polecam i którą chcę Państwu przedstawić. A zatem proszę popatrzeć i posłuchać. Dowiedzą się Państwo o czymś unikalnym. Z wielką przyjemnością udzielę głosu doktorowi Modżowi.
On peut traiter des produits de naturel
Ta gama była wyzwaniem i to w pierwszej kolejności dla mnie osobiście.
et lorsqu'elles sont d'origine
Kiedy prezes i wiceprezesi poprosili mnie o stworzenie takiej gamy, ustalili bardzo wysokie kryteria.
nous, ce vision,
Chcieli oni otrzymać kosmetyki, których jeszcze nigdy nie było.
nous allons chercher
Tak, było to marzeniem. Żeby stworzyć produkt naprawdę naturalny, uciekliśmy się do innowacji. Po raz pierwszy użyliśmy naturalnych biotechnologii roślinnych.
naturel
Dlaczego? Dlatego, że pomogły nam, zachowując naturalność części składowych, zwiększyć ich koncentrację dziesięciokrotnie lub dwudziestokrotnie.
cinquante.
Używając nowych technologii udało się nam uzyskać ekskluzywną linię Millenium Alliance, zawierającą ponad trzydzieści aktywnych komponentów roślinnych, połączonych w najnowocześniejszą formułę na świecie.
Le rêve s'est réalisé innovation. Et un challenge Millennium Alliance, c'est une innovation.
Pozostaje Państwu jedynie używać tych kosmetyków i dzielić się ze mną wrażeniami. Natura jest istotnie cudowna. Chcą więc Państwo dowiedzieć się o tych wszystkich produktach? W takim razie proszę słuchać dalej, bo powiemy Państwu o czymś niewiarygodnym. Unikalne formuły Vision, w stu procentach aktywne składniki naturalne, rewolucyjne składniki biotechnologiczne. Zawartość procentowa składników aktywnych od czternastu do dwudziestu czterech procent na poziomie profesjonalnej kosmetyki. Naukowo opracowana i testowana.
W produkcji kosmetyków Millenium Alliance używa się w stu procentach aktywnych komponentów naturalnych. Użyliśmy w tej gamie około dwudziestu rodzajów oleju roślinnego pierwszego tłoczenia chłodnego. Oleje te doskonale odżywiają cerę, zawierają wszystkie niezbędne elementy i witaminy, które pomagają naszej cerze odżywiać się i odnawiać oraz zachować piękność i młodość. Użycie głównie komponentów naturalnych odróżnia kompleks Millenium Alliance od linii kosmetycznych innych firm. Niech Państwo popatrzą, na czym polega różnica między formułą Vision i formułami innych produktów obecnych na rynku. Przewaga naturalnych komponentów roślinnych jest silną stroną kosmetyków Millenium Alliance. Jeszcze jednym przeważającym wyróżnikiem linii Millenium Alliance jest użycie rewolucyjnych komponentów stworzonych biotechnologicznie. Używając biotechnologii, naukowcy mogą wykorzystać właściwości specyficzne komórek i molekuł roślin w celu stworzenia produktów unikalnych. Jednym z produktów biotechnologicznych jest elastonil używany w celu skutecznego wygładzania zmarszczek. Oczyszczona proteinowa frakcja dyni zwyczajnej stymuluje syntezę kolagenu i przeciwdziała niszczeniu tkanki łącznej. W swojej efektywności Millenium Alliance nie odbiega od zawodowych linii kosmetycznych. Wpływa na to rewelacyjny skład kosmetyków linii Millenium Alliance. Wszystkie środki linii Millenium Alliance odznaczają się wysoką koncentracją aktywnych komponentów od czternastu do dwudziestu czterech procent. Wysoka jakość i skuteczność linii kosmetycznej Millenium Alliance potwierdzone są przez niezależne badania kliniczne i testy. Produkty kosmetyczne serii Millenium Alliance są produkowane we Francji przez przedsiębiorstwo wielkiego holdingu Fareva Group. Spółka Fareva i w szczególności jej podgrupa Interspray jest ekspertem w dziedzinie opracowywania i produkcji środków kosmetycznych. Wydział naukowo-badawczy tej firmy jest uważany za jeden z najskuteczniejszych na świecie w dziedzinie wprowadzenia do produkcji technologii innowacyjnych. Fareva współpracuje ze znanymi firmami kosmetycznymi Chanel, Lancôme, Dior, Cartier, Hugo Boss, Yves Saint Laurent, Azzaro, Bulgari i wielu innych.
Millennium Alliance.
Millenium Alliance składa się z sześciu produktów. Czy Państwo chcą się dowiedzieć, co jest wewnątrz każdego flakonu? Proszę więc posłuchać. Millenium Alliance zawiera nowoczesne, w stu procentach naturalne antyoksydanty, składniki nawilżające i odżywcze dla osłony, korekcji i zapobiegania starzeniu się cery.
Timeline Trio Gel jest unikalnym produktem hamującym i zapobiegającym starzeniu się cery. Zadziwiający efekt osiągany jest poprzez użycie kilku produktów biotechnologii. Elastonil otrzymany z dyni wygładza zmarszczki, zmniejszając ich ilość i głębokość. Mioksynol, produkt biotransformacji nasion hibiskusa, zabezpiecza efekt botoks bez iniekcji, zmniejszając skurcz mięśni twarzy i zapobiegając tworzeniu się zmarszczek. Unikalny produkt superoksydysmutaza, najdroższy i najskuteczniejszy obecnie antyoksydant z zalążków pszenicy, aktywnie przeciwdziała starzeniu się cery. Zwilżające mleczko oczyszczające zawiera łagodne, naturalne komponenty oczyszczające, kompleks wyciągów nawilżających oraz produkt biotechnologii Kalmiskin, który wyprodukowany jest z mięty pieprzowej. Kalmiskin szybko uspokaja rozdrażnioną cerę, odświeża i zmiękcza ją, stymulując jej komórki do wytwarzania beta-endorfinów, hormonów zadowolenia. Żel pod oczy zawiera produkt biotechnologii Biofitex, sześciokomponentowy kompleks roślinny z drożdżami. Dzięki temu efektywnie zmniejsza obrzęki i ciemne kręgi wokół oczu. Przy regularnym użyciu przywróci elastyczność i prężność cery. Krem dzienny pomaga cerze przeciwdziałać dziennym stresom, a efektywnie sprzyja zapobieganiu suchości i starzeniu się cery, dzięki optymalnemu nawilżającemu kompleksowi z olejem argani. Ofiaruje Państwa cerze niepowtarzalne odczucie ochrony i komfortu. Super odżywczy krem z długotrwałym efektem nawilżającym. Regeneruje cerę przez efekt detoksykacji. Rano, po dobrym odpoczynku, cera jest gotowa przeciwdziałać stresom dzisiejszego życia. Łagodny krem peeling zawiera unikalny aktywny kompleks, wodorosty i diatomity. Odmładza cerę i nadaje jej lśniący wygląd. Wpływa na odpoczynek skóry i stymuluje odnowienie komórek.
Vous avez pu voir tout au long de ce film, de cette vidéo,
Tak więc, drodzy widzowie, zaznajomiliśmy Państwa z naszymi kosmetykami.
quel luxe sortait
Myślę, że ocenią je Państwo zgodnie z ich wartością.
gamme Millennium.
Życzę Państwu dużo zdrowia.
Utilisez-la, c'est toute la
Dziękuję i do zobaczenia przy dalszym ciągu Millennium Alliance.
Merci et à bientôt.